Matura z matmy maj 2025, zadanie 15. Mamy tutaj ciąg arytmetyczny i ma być malejący. Mamy wyznaczyć takie m, dla których te warunki będą spełnione. Warto zajrzeć do tablic matematycznych, w których znajdziemy taki oto wzór właśnie na trzy wyrazy ciągu. A n to jest nasz wyraz środkowy, czyli m kwadrat plus 3. To się równa teraz lewy wyraz ciągu, czyli 2m plus 11, plus trzeci wyraz ciągu, czyli 5 minus m. I to wszystko musimy sobie podzielić przez 2. No i pięknie, obliczamy, mnożymy razy 2 i redukujemy wyrazy podobne. Przerzucamy wszystko na jedną stronę. No i pięknie, mamy równanie kwadratowe. Nie obejdzie się bez delty. Obliczamy m1 i m2. Znając już m1 i m2, możemy sobie je podstawić i sprawdzić, jak wyglądają te trzy kolejne wyrazy ciągu. Podstawiamy minus dwójkę i otrzymujemy 7. A2 to m kwadrat plus 3, również 7. A3 to 5 minus m, czyli 5 plus 2, inaczej 7. Widzimy, że podstawiając minus 2, wszystkie trzy wyrazy ciągu są takie same. A skoro są takie same, to ten ciąg nie może być malejący. Dlatego minus 2 odpada. Jeżeli podstawimy sobie 5 drugich, to będziemy mieli 5 plus 11, czyli 16. Drugi wyraz to 9 i 1 czwarta, a trzeci to 2,5. Widzimy, że różnica pomiędzy wyrazami to 6 i 3 czwarte, a także, że ciąg ten jest malejący. Więc wszystko się zgadza dla m równego 5 drugich.